Cześć, witam Was serdecznie. E, To znowu Fishing Mike. Witam e, Was w kolejnej serii em, zatytułowanej Szybka akcja bez zamulania. Zajmujemy się prostą do złapania rybką, e, unikatowy okoń e, żółty. Łapiemy ją e, w bardzo podobnym miejscu, em, tam gdzie złapaliśmy basa e, małogębłowego, czyli e, w okolicach latarni. Rzucacie na wprost e, i e, marker oczywiście specjalnie dla Was leci. Minus e, sto siedemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt osiem, sto dziewięćdziesiąt sześć piętnaście. W okolicy boi sobie spokojnie rzucacie. Ja, ten, ja tą rybkę złapałem na, na spinning X-Series Barbells Spinner. Ważne, żeby, pamiętajcie, jeżeli używacie bezzadziorowych, w ogóle jakiegokolwiek bezzadziorowego sprzętu, dla Was to bonusik w doświadczeniu. Tak więc taki kilo sześćset złapany właśnie na spina. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych filmikach.